Dzień dobry. Dziś dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Wigilia. Czas rozpocząć Rafę. Ja już jeżdżę od, no, około dwóch godzin. Przejechałem czterdzieści kilometrów i robię jeszcze jedno kółko. Dzisiaj tak nie za bardzo ciekawie. Jadę w tlenie. Yy, tak, takie kółeczko yy, rozgrzewkowo rowerowe, tak żeby się przyzwyczaić trochę do roweru. No i żeby mniej więcej oszacować swoje siły i kondycję. Prognozy pogody są świetne, więc myślę, że powinno się w tym roku udać. W zeszłym roku nie próbowałem, bo miałem traumę po glebie sprzed dwóch lat. Myślę, że w tym roku będzie wszystko ok. Dzień drugi, dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Dziś w planie pięćdziesiąt kilometrów. Jest w sumie wieczór, bo jest dwudziesta pierwsza siedemnaście. Warunki są dość trudne, ponieważ jest zero stopni i jest dość ślisko, więc muszę uważać, żeby nie wyglebić tak jak dwa lata temu. Mam w tej chwili przejechane trzydzieści dwa kilometry, no jeszcze dwadzieścia. Ślisko, ślisko. No, trzeba bardzo uważać, bo te ścieżki rowerowe, słuchajcie, no nie wiem, czy będzie mnie widać. Te ścieżki rowerowe są czyste, asfaltowe, ale w ciągu dnia była dość, dość duża wilgotność. No a co za tym idzie teraz, ta nawierzchnia jest wilgotna, ponieważ ta para się skropliła i zamarza. Jest dużo obszarów takich oszronionych. Są momenty, gdzie no widać taką jakby szklaneczkę <laughs> delikatną. Ciężko jest utrzymać temperaturę, bo staram się jechać faktycznie w tlenie, ale kurczę, jest za zimno jak na taką niską intensywność, więc muszę czasem przycisnąć troszeczkę mocniej. No, ale ogólnie jest całkiem spoko. Wiadomo, dzień był piękny, pogoda idealna, więc z rodzinką byliśmy na plaży nad morzem, więc nie było szans, żeby w ciągu dnia pojeździć. Dlatego jeżdżę teraz, po nocy, jak nocny Marek. Na sobotę plan jest taki, ponieważ będzie wiał wiatr północno-zachodni, dość mocny, więc myślę, że pojadę sobie jakieś osiemdziesiąt kilometrów ze Stavanger do Egersund i wrócę pociągiem. Też wam nagram, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak wyglądają tutaj pociągi i ogólnie. To będzie fajna trasa, bardzo ładna pogoda, więc myślę, że też widoczki będą dla was ciekawe.
No bo na przykład teraz to niewiele widać, bo jest ciemno. Mam nadzieję, że w ogóle cokolwiek będzie widać i słychać. Wiadomą sprawą jest, że idealną opcją na zrobienie tego challenge'u jest wybranie sobie dróg z jak najmniejszą liczbą przewyższeń. Problem w Norwegii niestety polega na tym, tutaj bardzo ciężko jest znaleźć taką pętlę albo taką drogę, żeby tych przewyższeń było jak najmniej. Dla przykładu, ja wybrałem sobie taką pętelkę z możliwie najmniejszą liczbą przewyższeń na trzydzieści pięć kilometrów przejechanych, dwieście trzynaście metrów podjazdu. I to jest najbardziej płaska z możliwych tutaj. Wiecie, rozumiecie, nie jest to takie hop-siup. No ale cóż, kilometry same się nie zrobią, trzeba jechać. Trudność realizacji tego challenge'u Rapha pięćset w tej części Europy polega głównie na tym, że o tej porze roku tutaj jest zima. A jak jest zima, to musi być zimno. Takie jest odwieczne prawo natury. Prawda, pani kierowniczko? <laughs> A tutaj w Norwegii jeszcze dodatkowo komplikuje się sprawa tym, znaczy nie tylko w Norwegii, bo w sumie jeśli ktoś mieszka w Polsce gdzieś w górach, ja y, y, przyjechałem do Norwegii z Płaskopolski, czyli z Wielkopolski, gdzie jest płasko i faktycznie nie jest trudno zrobić długą trasę, która ma niewiele przewyższeń. To tutaj, mm, no niestety bardzo ciężko jest ukręcić coś takiego, żeby jeździło się w miarę po płaskim, ale z drugiej strony może też nie do końca o to chodzi, żeby, żeby było za łatwo. Jest piątek, dwudziestego szóstego grudnia, godzina dwunasta, dwunasta trzydzieści pięć, mam przejechane trzydzieści osiem kilometrów. Dzisiaj pojechałem w słońcu. Teraz y, mała przerwa na jedzonko. Plan na dzisiaj jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Przepiękna pogoda, trochę chłodno, bo jest dwa stopnie w tej chwili. No ale z tego co wiem, w Polsce w tej chwili w niektórych regionach jest minus dziesięć. Więc y, myślę, że tutaj jest całkiem nieźle.
Dzień czwarty, sobota, dwudziestego siódmego grudnia. Jestem w drodze do Egersund. To jest niecałe osiemdziesiąt kilometrów. Strasznie mocno wieje dzisiaj. Jestem w pięknym miejscu. Tutaj za mną widzicie mosteczek. Wieje północno-zachodni wiatr, więc zdecydowałem się, bo plan był początkowy, żeby pojechać pociągiem do Egersund i wracać do Stavanger yy, na rowerze. Ale jest strasznie mocny wiatr, momentami jadę w takim przechyleniu. Yy, o, tym pociągiem, który jedzie za mną, będę wracał, ale w drugą stronę. Jadę tam. Przejechałem już pięćdziesiąt pięć kilometrów, czyli zostało mi jakieś dwadzieścia, niecałe dwadzieścia pięć do celu. Jedzie się fajnie, momentami jak wiatr wieje centralnie w plecy, to jest <laughs> mega super, bo prędkości na prostej są rzędu trzydziestu pięciu czterdziestu na godzinę. Rowerek fajnie się sprawdza. Wyczyściłem wczoraj wieczorem napęd, ponieważ on był nasmarowany jakąś oliwką, która strasznie łapała chyba kurz, piasek i trzeszczał ten napęd. Wyczyściłem go i posmarowałem woskiem. Dzisiaj jest cichuteńki. Słyszę tylko opony, jak śpiewają przy wyższych prędkościach. Więc wosk jest cool. Coś mi się wydaje, że ostatnia część tej trasy to jest trasa szutrowa wzdłuż morza i pewnie jakimiś takimi laskami delikatnymi. Ale petarda. <laughs> Prawda? Przepięknie. A taka jeszcze ciekawostka norweska. Prezenty, które Norwegowie sobie dają, zawsze dołączają do nich paragon. I w pierwszy dzień po świętach, pierwszy dzień handlowy, wielu Norwegów idzie do sklepów wymieniać te prezenty. Nie żeby odzyskać kasę, ale po prostu wymienić na coś innego. Nawet w gazecie była taka informacja, co zrobisz z niechcianym prezentem? Nieźle, co? Trochę tak nie do pomyślenia chyba w Polsce. Tak mi się wydaje. Piękna droga.
No to teraz przede mną najtrudniejsza część tej drogi, ale jednocześnie najładniejsza. Zobaczcie z tyłu, jak pięknie słońce rozświetla te górki. Mega pięknie. Dobra, cisnę. Gruby temat. Ale powiem wam, że nawet, yy, że ten napęd cztery czterdzieści z przodu i pięćdziesiąt jeden z tyłu przy takich bardzo, bardzo stromych podjazdach, przy których już nawet przednie koło delikatnie się unosi, daje radę. Ależ przepiękna okolica. No to wjechane. Warto było. To teraz powinno być już tylko z górki. Mam taką nadzieję. Tutaj pod koniec drogi jeszcze taki prześliczny wąwóz, zobaczcie. Nie ufajcie przewyższeniom, które pokazuje wam Komoot. Komoot mi zrobił przewyższenia, że to już sześćset metrów na tej drodze. Ja już w tej chwili mam prawie tysiąc. Także ten. Dlatego zawsze trzeba być przygotowanym na wszystko. <laughs> Ale pięknie. <laughs> Przepięknie. No ja wiem, że w Polsce pewnie też ta infrastruktura rowerowa się mocno rozwija. Kurczę, ale to co jest tutaj, to jest w ogóle petarda. W miastach są specjalne wiadukty, tunele dla, rower, dla rowerów. Tutaj całą główną drogę można objechać w taki sposób, przez góry i lasy. Takim szutrem premium, po prostu idealna, idealna droga. To była dobra opcja, dobry wybór, żeby pojechać tą drogą dzisiaj. Pewnie będę zdychał jutro, no ale Nie ma co. No więc dojechałem do Egersund. cztery godziny, siedemdziesiąt siedem i pół kilometra. Nowy rekord wzniosł, pokazał mi Garmin. tysiąc czterdzieści dwa metry. A miało być łatwiej. No, w poprzednim miałem osiemset czterdzieści pięć metrów pierwszego kwietnia ubiegłego roku. No nieźle. To teraz czekam na pociąg. Jeszcze w pociągu wam coś niecoś powiem.
Jestem już w pociągu. Praktycznie jest pusty. Odjeżdża o piętnastej dziewiętnaście, czyli za chwileczkę. Nie ma tutaj specjalnych miejsc typowo na rower. Po prostu trzymasz go tam, gdzie masz przestrzeń. Cena za przewóz, bilet ulgowy. Na bilet kupujesz bilet jak dla dziecka. Tak to mniej więcej wygląda. Autobusy, w autobusach jak chce się przewieźć rower, to dokładnie tak samo. Autobusy i pociągi. Na promach rowery jeżdżą za darmo. To był bardzo dobry dzień.
dwudziestego ósmego grudnia, niedziela wieczór, około godziny dwudziestej. Widać chyba, jestem trochę mokry niestety. Zaczęło padać, jest zimno, około jednego stopnia, więc jadę już w tej chwili bardzo ostrożnie. Mam przejechane dzisiaj około sześćdziesiąt kilometrów, więc jak dojadę do końca, do Mieczy, z Ferdifjell, to będzie ponad sześćdziesiąt, może sześćdziesiąt pięć, nie wiem. Po wczorajszej wyrypie górskiej, która była no, dużym wyzwaniem dla mnie, aczkolwiek absolutnie fantastyczna. Mam nadzieję, że te widoczki, które widzieliście przed chwilą, wam się podobały. Przepięknie. Petarda, po prostu petarda. No to po tej wyrypie dzisiaj jadę bardzo, bardzo spokojnie. Strefa pierwsza, górna strefa pierwsza, dolna druga, nic więcej, żadnej trzeciej, absolutnie nic. Regeneracja i tlenik. Muszę troszeczkę odpocząć, żeby się nie zajeździć. Nie wiem, jak będzie dalej, bo pogoda się zaczyna powoli knocić, ale mam nadzieję, że się uda. Jeżeli się uda, to na pewno się za chwilę zobaczymy dnia następnego, czyli jutro, poniedziałek. Powinno być nieźle. Jadę dalej. No i niestety gleba zaliczona. Nie wiem jeszcze, jakie straty. Najważniejsze, że mi nic nie jest. Poza dziurą, dziurą na kolanie. Ale czuję, że jest ok. Lekko uderzony tutaj boczkiem, ale w sumie powinno być git. Oj, ale kuku. Te manetki mi się tylko powyginały, kierownica skręcona lekko i manetki powyginane, lekko obśrupane, ale działa wszystko. No, tu trzeba będzie to wyprostować. Ważne, że mnie nic nie jest. Rower da się naprawić. Dobra, nie wiem, co będzie dalej. Nagram wam później.
Raport z miejsca zdarzenia. Jest trzydziestego grudnia. Wczoraj, dwudziestego dziewiątego grudnia, siedziałem w domu, ponieważ chciałem pozwolić, aby moje ciało pokazało, czy wszystko jest z nim ok. Ponieważ po upadku, no wiadomo, człowiek jest w lekkim szoku, jest adrenalina i nie wiemy do końca, czy, czy jesteśmy tylko obici, czy mamy coś połamane, czy może jakiś wstrząs mózgu, ponieważ jak się okazało, yy, najmocniej uderzyłem głową. Ja jestem tutaj w tym miejscu, wam pokażę. To się wydarzyło konkretnie tutaj. Jechałem ścieżką rowerową, bo oczywiście to jest moja wina, to ja popełniłem błąd. Jechałem ścieżką rowerową i w ostatnim momencie postanowiłem pojechać jednak do domu, ponieważ już było bardzo ślisko. I tutaj jest taki pod lekkim kątem, taki jakby krawężnik łączący ścieżkę rowerową z chodnikiem dla pieszych. I ja w ostatnim momencie postanowiłem zmienić drogę, nie jechać prosto, tam gdzie widzicie światła za mną. Postanowiłem zmienić drogę, jechać i nie jechać w kierunku Sverdifjell mieczy, tylko pojechać tak jak w tej chwili ten pan z wózkiem wjechał na chodnik, na ścieżkę dla pieszych. Tutaj e, niby jest e, ścieżka pieszo-rowerowa, ale zobaczcie, <clears throat> jak tutaj zobaczycie, to mamy ścieżkę dla pieszych, a tu jest ścieżka rowerowa, no nie? No i w ostatnim momencie postanowiłem zmienić ten pas, ale jak się okazało, ten krawężnik był śliski, tutaj był lód i nie było żadnych szans, nie miałem kompletnie żadnych szans, aby to utrzymać, niestety. No, yy, tak czy inaczej, upadek był dość mocny, jak się okazało, najmocniej uderzyłem głową. Obrócę się w stronę fiordu, żebyście mieli ładniejszy widok na wodę i, i ptaszki. Tu jest taki naturalny rezerwat, taki, taka zatoka, która jest rezerwatem ptactwa i chyba ryb czy coś tam. Yy, najmocniej uderzyłem głową i to jest główna nauczka, może nie tyle nauczka, co lekcja. Słuchajcie, ja nie wiem, czy w Polsce nadal kask jest nieobowiązkowy, ale mnie się wydawało, że ja uderzyłem barkiem, a głową prawie wcale nie uderzyłem. A jak się okazało, uderzyłem tak silnie, że właśnie niosę z paczkomatu nowy kask. Ponieważ tamten kask, cała ta pianka w środku pękła w dwóch miejscach, przyjmując cały impet. To był kask Uvex w finale dwa. Niestety nie mogłem go kupić tutaj, nie ma, nie ma go w ofercie nigdzie. Yy, świetny kask, bardzo żałuję. W tej chwili kupiłem jakiegoś Abusa.
Nie pamiętam jaki model. No i uderzenie było tak silne, że ta pianka wewnętrzna pękła w dwóch miejscach i sam korpus, sama obudowa kasku też pękła w jednym miejscu, a mi kompletnie nic się nie stało. Nawet nie miałem jakichś zawrotów głowy, nic zupełnie. To jest, to jest szok po prostu. Gdybym nie miał kasku, to nie wiem, czy ja bym, czy ja bym to przeżył. Naprawdę, to było potężne. Mam yy, obtarty prawe kolano, prawą, prawy łokieć, yy, prawe biodro delikatnie, no i uderzony bark, który czuję. Faktycznie czuję, ale mogę normalnie ręką y, ruszać. Y, niosę teraz pod prawą ręką ten, tą paczkę. No, to jest, to jest ogólnie szok, że w ogóle wyszedłem z tego. Rower cały, y, jedynie obśrupana y, prawa manetka, y, y, <laughs> ochrzczony, dotarty. Ale wszystko działa, nic się kompletnie nie stało, tylko właśnie prawa manetka się obróciła troszeczkę na, na kierownicy i przytarły się, ale wszystko, nic się nie połamało, wszystko jest w całości. Najważniejsze, że jestem cały, to jest, to jest kluczowe, więc pamiętajcie, kask. Jak ktoś z was jeździ bez kasku, ja nie mogę, to, to jest w ogóle absurd dla mnie. Ale oczywiście to jest wasza decyzja. Drugą rzeczą, którą udało się przy okazji tego wypadku, tego upadku przetestować, było garminowskie wykrywanie zdarzeń. Ja nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Ja to skonfigurowałem, jak kupiłem teraz osiemset czterdzieści Garmina. No ale dopóki nie ma takiej okazji, no to nie wiemy do końca, jak to działa i tak dalej. I słuchajcie, po upadku ja byłem trochę w takim szoku, że co, co się wydarzyło, kompletnie nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, ale słyszałem po prostu, że i telefon się chyba odzywa, i samo urządzenie, yy, i pokazuje się właśnie jakiś... Ja nie zdążyłem tego guzika nacisnąć, żeby wyłączyć. Zresztą chciałem, z, z, od razu tak mi się przyszło do głowy, a poczekam, niech przejdzie te piętnaście czy trzydzieści sekund i niech on wyśle tę wiadomość tak, jak ją skonfigurowałem. I słuchajcie, po pół minuty, czy, czy po, po pół minucie yy, chyba to powiadomienie poszło, czterdzieści pięć sekund później dzwoni moja żona. Jak się okazuje, dostała es em es a, że wydarzyło się coś takiego, z dokładnym linkiem do, lok- do lokalizacji, w której, i zadzwoniła, zapytała, czy wszystko ok, czy ma dzwonić po, po pogotowie i tak dalej, i tak dalej. Ja musiałem się chwilę ogarnąć i potem oddzwoniłem, że wszystko jest ok, że wracam na nogach. Zresztą bardzo ciężko było wrócić, ponieważ do nas, do domu, od fiordu, od tego miejsca, gdzie tutaj jesteśmy, to jest niedaleko od miejsca, który, w którym miałem ten upadek. Jest dość stromo pod górę, zresztą pokażę wam, pod jakim kątem muszę czasem podjeżdżać na rowerze. No, więc to wykrywanie zdarzeń działa. Informacja przychodzi na es em es a, nie wiem czy wszędzie, bo myślałem, że to będzie na e-mail, ale nie, przyszło normalnie do niej es em esem.
Działa, więc bardzo polecam. Kolejną rzeczą, która, yy, która jest, yy, która mi się spodobała, i ja wiem, że pewnie jest tylu zwolenników, co i przeciwników, ale jeździłem ten ostatni dzień właśnie, pierwszy raz pożyczyłem od syna słuchawki bezprzewodowe, jakieś aplowskie R coś tam dwójka, nie wiem, takie białe. I słuchałem sobie podcastów. Petarda, słuchajcie, to jest mega, mega w ogóle, yy, mega rzecz. Bardzo mi się to podoba. One kompletnie nie odcinają od yy, zewnętrza. Prawdopodobnie gdyby trzeba było słuchać sobie muzyki, no to jakość nie byłaby zbyt dobra. Ale jeśli chodzi o podcasty, bardzo git, wszystko słychać dookoła, czy ktoś jedzie, czy jest jakiś sygnał dzwonka, czy coś. Wszystko, wszystko pasuje. Polecam, ponieważ jak robicie jakiś taki trening, to, yy, no to mniej się nudzi, jeżeli trzeba robić ileś pętli w, w koło, takich niekoniecznie krajobrazowych, zwłaszcza po ciemku, to na pewno czas zdecydowanie szybciej leci. To teraz pytanie, czy polecam Rapha pięćset? To w sumie pytanie typu, czy polecam jeździć na rowerze? Oczywiście, że polecam Rapha pięćset. Wyzwanie jest jak najbardziej do zrobienia. Gdyby, gdyby nie pora roku, w której to przypada, to byłoby jak bułka z masłem. Wiecie, to jest na osiem dni pięćset kilometrów, to jest sześćdziesiąt dwa i pół kilometra dziennie. Zrobienie sześćdziesięciu paru kilometrów dziennie to nie, to nie jest żaden wyczyn na dobrą sprawę. Jeżeli ma się dobry rower, jest się przeciętnie ruchliwym człowiekiem, nie mówię o kimś, kto siedzi od dwudziestu lat na kanapie i pije piwo, tylko ktoś, kto się rusza, chodzi, nie jeździ po bułki sto pięćdziesiąt metrów autem i tak dalej, to jak najbardziej jest to do zrobienia. Tylko trzeba na siebie uważać, ponieważ pora roku i, i właśnie warunki atmosferyczne, w zależności od miejsca na świecie, w którym mieszkamy, jednym ułatwiają, innym utrudniają to wyzwanie. Tym z was, którym się udało w tym roku, gratuluję. Tym, którzy, którym się nie udało, też gratuluję, bo samo podejście do tego jest, mm, myślę, że motywujące dla nas samych, dla innych. Ja przejechałem coś ponad trzysta kilometrów w, w tym razem. Nie wiem, czy w przyszłym roku podejdę, pewnie ta trauma będzie jeszcze większa. No, zobaczymy. W każdym razie życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku i podróżujcie na rowerze bezpiecznie, koniecznie w kasku. Wszystkiego dobrego na nowy rok. A jeszcze za chwilę pokażę wam tę górkę koło domu.
Tu jest ta górka. Stanę na jednej nodze, żebyście widzieli, jak wygląda ten pion. No. Tu kawałek dalej jest chyba jeszcze stromiej. Wszystkiego dobrego.